Naszła mnie to, to pewna refleksja.
Kontekst. Mhm.
Jak wiesz, kiedyś świat dla wszystkich wyglądał tak samo, więc ludzie bardzo potrafili się identyfikować. Teraz mamy pewnego rodzaju bańki informacyjne, bo serwisy społecznościowe fundują nam treści takie, które nam się podobają, więc zamykamy się w bańkach, rozumiemy tylko swoją bańkę, innych nie. Natomiast ta przyszłość świata A I, ona będzie bardzo personalizowana, to znaczy będziesz miał swoją grę, będziesz pewnie w niej rozmawiał z botami, będziesz miał pewnie swoje seriale na Netflixie, bo będziesz mógł sobie wygenerować takie zakończenie, jakie odpowiada twojemu, powiedzmy, nie wiem, preferencjom, więc te bańki się na tyle skurczą, że być może na świecie jakby będzie problem z tym, żeby się po prostu ludzie nawzajem rozumieli, bo każdy będzie bardzo małej swojej bańce zamknięty. No jest to pewnego rodzaju zagrożenie wynikające ze sztucznej inteligencji. To są oczywiście wspaniałe odkrycia i wspaniałe, y, kolorowe, piękne rzeczy, ale ja się coraz częściej zaczynam zastanawiać, Robert, nie wiem jak ty nad, tak, nad tematem takich zagrożeń, które z tego wynikają, i wydaje mi się, że to, że taki personalizowany świat oddali od siebie ludzi, to jest pewnego rodzaju zagrożenie, które trzeba było pewnie jakoś skwantyfikować i zmierzyć.
Bardzo mi się podoba, Damian, co powiedziałeś i dlatego umiejscowiłem w dzisiejszym odcinku A I Lunchu Robloxa w takim kontekście, pokazując na początku możliwości wideo, możliwości modelowania trzy D i właśnie tego, że na samym końcu to prowadzi do sytuacji, w której a, światy będą tworzone on demand, dzieci będą tworzyć swoje same światy, w których będą się poruszać, każdy w swoim innym świecie, powiedzmy, z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i zobacz, jak jest obniżony próg wejścia w tym momencie. Przez lata deweloperzy pracujący w Robloxie czy przy Robloxie jednak musieli mieć jakieś tam umiejętności, żeby te światy kreować. W tym momencie dzieci mogą robić to i deweloperzy, no bez, no, demokratyzacja dostępu jest absolutna. Gdzie to dojedzie dalej? No zobaczmy, natomiast jakby chciałem to pokazać i tak to podsumować, no bo jednak tam będzie się kształtowała nasza młodzież.